Dzień dobry kochani, witam się z Wami na przeglądzie w Action. I jak sami widzicie, coraz więcej dekoracji jesiennych pokazało się w sklepie. I zaczynam od tych wspaniałych skrzatów. Zapłacicie za nie czterdzieści złotych, a mają wysokość czterdzieści centymetrów. Tak więc zostańcie ze mną na chwilkę, weźcie sobie kawkę, herbatkę, a ja pokażę Wam, jakie wspaniałe nowości jesienne pokazały się właśnie w sklepach. Bardzo dużo pokazało się teraz takich, wiecie, figurek, które możecie poukładać czy gdzieś w domu, czy na przykład na ogrodzie, tarasie, na balkonie. I tu macie podgląd do tego, co jest aktualnie w ofercie. Mi wpadły w oko te małe pieski, jeszcze ich wcześniej nie widziałam, a zapłacicie za nie cztery sześćdziesiąt. Solarna figurka ogrodowa, ale nie tylko. Możecie ją powiesić bądź postawić na meblach. Kosztuje jedenaście złotych, ale naprawdę ona jest prześliczna. Bardzo fajnie będzie wyglądać, na przykład jak się ją powiesi gdzieś na jakimś drzewku, czy postawi obok jakiejś latarenki, na przykład na ogrodzie. I wracam do nowości jesiennych. Zobaczcie, jaki przepiękny regał. Dużo jest nowych figurek, których w zeszłym roku nie było. I tutaj, e, fajna figurka, taka mm, duża, kolejna nowa. To są te jeżyki za czterdzieści złotych. I tutaj już te dzieci na tych dyniach widzieliście w wcześniejszym przeglądzie. Jak i te muchomorki za jedenaście złotych. Wszystkie czerwone widzę się wysprzedały w tym Action, którym dzisiaj byłam. Ale macie tutaj teraz przed sobą za piętnaście złotych przepiękne figurki i ta z jeżykami naprawdę prezentuje się rewelacyjnie. Ustawić ją na jakimś regale, do tego obok jakąś jesienną świecę, świecznik i dekoracja przepiękna. Możecie nawet ustawić to, wiecie, na tym, e, plastrze drewna, które też można kupić aktualnie w Action.
Kule śnieżne z akcentem właśnie jesiennym. Macie do wyboru dwie opcje, albo wiewiórka, albo jeżyka i zapłacicie za nie niecałe sześć złotych. Są małe i naprawdę można je ustawić wszędzie, na tacy, przy dyni, przy świeczce. A teraz już widzicie dynie, które też są nowością. Niektórych nie było w zeszłym roku. Zapłacicie za nie pięć dziewięćdziesiąt pięć i teraz widzicie wszystkie opcje kolorystyczne, które są aktualnie w sklepie. I mamy takie malutkie za trzy czterdzieści i tu jest brązowy kolor i jeszcze pomarańczowy i taki żółty. W sklepach Action w dalszym ciągu są takie dodatki letnie właśnie do kuchni. Jeżeli potrzebujecie tych szklanych kubeczków, to za pięć złotych możecie kupić w różnych kolorach, bądź szklane szklaneczki za sześć złotych z drewnianymi słomkami. Jeżeli ktoś szuka takich grubych siedzisk na krzesełka, to w Action są za trzydzieści trzy złote i możecie kupić szary, zielony, ciemny zielony i taki różowy. Szukając nowości znalazłam takie porcelanowe miseczki na karmę i zobaczcie, bardzo ładny złoty kolor, a zapłacicie za nie czternaście złotych. Tu obok już są ceramiczne za dziewięć złotych, ale naprawdę bardzo takie są delikatne i tu z takim już akcentem kota albo pieska w kolorze kremowym bądź różowym. Mamy jeszcze miesiąc wakacji i jeżeli ktoś szuka na przykład takiej osłonki, to jest taki kosz na jedzenie przed jakimiś owadami, to za pięć złotych może kupić właśnie w Action.
Lampy solarne i te właśnie, co teraz widzicie, lampki były pokazywane we wcześniejszych przeglądach, tak więc nowe osoby, osoby odsyłam właśnie na te filmiki. A teraz jeszcze znalazłam miseczki. Zobaczcie, tu jest taka metalowa miseczka za sześć złotych i ta jest świetna za jedenaście siedemdziesiąt, jest na takiej podstawce metalowej. Jest ona ceramiczna, ma w środku taką łapę i jest w fajnym kolorze, takim różowym. Naprawdę byłam zdziwiona, że takie miseczki na karmę bądź wodę dla zwierząt są dostępne w Action. Teraz widzicie dostępne lustro i to jest lustro, zobaczcie, drzwiowe. czterdzieści pięć złotych kosztuje i ma taką czarną oprawę. A teraz przechodzimy na dział właśnie z roślinami i tu macie trzy sztuki za dziesięć złotych. Możecie je ustawić na segmencie w kuchni czy na parapecie i to naprawdę wygląda przepięknie. A tutaj jeszcze znalazłam taką butelkę szklaną, ma korkociąg i kosztuje dziewięć złotych. W środku macie sztuczne kwiaty, ale możecie te kwiaty wyłożyć na przykład gdzieś na dekorację, a buteleczkę użyć sobie na przykład do jakichś przypraw albo wsypać jakąś kaszę czy, nie wiem, ryż. I tutaj widzicie cudowną hortensję, która wygląda naprawdę z daleka jak prawdziwa, a zapłacicie za nią tylko dwadzieścia złotych. Jedno jedyne drzewko bonsai uchowało się w tym sklepie. Kosztuje trzynaście złotych i powiem Wam, że zastanawiałam się, czy sobie jego nie kupić.
Czas na przepiękną orchideę w ceramicznej donicy. Zobaczcie, dwadzieścia pięć złotych i przepięknie to wygląda. Lawenda też ma swój urok, kosztuje tylko siedemnaście złotych i też ma przepiękną donicę. I magnolia siedemdziesiąt sześć centymetrów za siedemdziesiąt złotych i orchidea za sześćdziesiąt złotych. Są przepiękne kwiaty, one wyglądają tak, e, naturalnie, prawdziwie z daleka, że ciężko jest stwierdzić, że to jest sztuczny kwiat. Możecie udekorować sobie na przykład okno w salonie. Tu takie na prezent ozdoby, zobaczcie, trzynaście złotych, one są na takim styropianie w kształcie serduszka, trzy sztuczne różyczki, bądź taki mm, mini bukiecik za sześć złotych, bardzo ładnie on też wygląda. Na koniec zostawiłam coś świetnego. Te pojemniczki możecie kupić w Homeyou, a w Action są za czternaście złotych dostępne właśnie w kolorystyce tej złotej. Tam są srebrne kryształki, tu macie złote, przepiękny diamentowy kryształek na samej górze. Tak więc naprawdę prześlicznie one wyglądają, tylko musicie uważać, bo właśnie wyleciał mi kryształek z innego pudełeczka, więc no wszystko jest, e, dla ludzi. I na koniec jeszcze dla dzieci, jeżeli macie bądź wnuki, super ciacha, polecam, bardzo smaczne. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję Wam za poświęcony czas. Zapraszam Was na nowości z, w sklepach C C C, Pepco i Homeyou. Bardzo ładne są tam dekora-, dekoracje i są to moje ostatnie przeglądy. Dzięki, cześć, pa!